W sezonie 2010-2011 do Borussii Dortmund przybył Robert Lewandowski z Lecha Poznań. 22 sierpnia 2010 zadebiutował w Bundeslidze. W meczu z Bayerem Leverkusen w 63 minucie wszedł z ławki rezerwowych, a 19 września strzelił swoją pierwszą bramkę z Schalke Gelsenkirchen. Początki u Jurgena Kloppa nie były łatwe, ale z Borussią zdobył Mistrzostwo Niemiec. Lewandowski był najlepszym strzelcem Borussii w lidze. Nastał sezon 2012-2013 i nastała Liga Mistrzów. Borussia w grupie natrafiła na Real Madryt. W Dortmundzie Borussia wygrała 2-1, a jedną z bramek strzelił Lewandowski. W rewanżu w Madrycie Robert nie strzelił, a wynik brzmiał 2-2. Piłkarzom z Dortmundu udało się wyjść z pierwszego miejsca w trudnej grupie, gdzie oprócz Realu był Manchester City oraz Ajax. W 1/8 finału Borussia potykała się z Szachtarem, a Lewandowski strzelił w dwumeczu jedną bramkę. W ćwierćfinale grali z hiszpańską Malagą, a Lewandowski znowu w dwumeczu strzelił jedną bramkę. W końcu w półfinale czekał kolejny raz Real Madryt i się zaczął jeden z najmagiczniejszych meczy dla Lewandowskiego. Już w 8 minucie na Westfalenstadion w Dortmundzie po dośrodkowaniu Robert dołożył wślizgiem nogę i piłka wylądowała w siatce. Na następne trzeba było poczekać. W 50. minucie przy stanie 1-1 Lewandowski zewnętrzną stroną stopy strzelił bramkę na 2-1. Po 5 minutach podwyższył ładnym strzałem na 3-1. Ostatnią bramką w tym meczu była bramka z karnego w 67 minucie. Lewy jeszcze wtedy nie miał tego swojego charakterystycznego kroku przy strzelaniu karnych. W dokumencie Lewandowski nieznany Lewy kwituje ten swój występ stwierdzeniem: ten, co próbuje, zawsze będzie krok do przodu. Wiedziałem, że jak jest okazja, nie mogę się bać. Tylko muszę wziąć tą piłkę i strzelić czwartego gola.
Borussia wygrała 4-1, a Real w rewanżu nie zdołał odrobić strat. Niestety w finale Borussia przegrała z inną drużyną z Niemiec, Bayernem. Lewy w tamtym sezonie z 24 golami został wicekrólem strzelców Bundesligi.